W gospodarstwie od już o dobrych kilku lat nie stosuję zwalczania chwastów doglebowego. U mnie wszystko, co idzie, idzie powschodowo i tylko dwie technologie uznaję. Znaczy od kilku lat Belkar z Kliperem, gdzie uważam, że i to wielokrotnie mówiłem, to jest mistrzostwo. Jest to najlepsza technologia, jaką mogę zastosować. Natomiast no, Belkar z Kliperem daje taki większy komfort zastosowania, bo tu mamy takie full spektrum zwalczania chwastów. Natomiast jeżeli znamy dobrze swoje pola, wiemy, z jakimi chwastami mamy walczyć, LaDiva w zupełności wystarcza, jest to też bardzo dobry produkt.
I dobrze, że o tym mówisz, bo to jest zapisane w etykiecie i jednego preparatu, i drugiego, ale, ale też myślę, że taka praktyczna wiedza i praktyczna rekomendacja może bardziej nawet czasami dociera do, do świadomości.
Wiesz, często się martwimy o to, kurczę, nie zdążymy go wyregulować, ale dając herbicyd, my go też chwilkę zatrzymamy. Więc mamy ten, ten czas, żeby później można było zastosować regulator.